Siemanko, moi drodzy. Jedziemy teraz do sklepu, żeby coś kupić na śniadanie, bo normalnie ja tu, człowiek zapracowany przyjeżdża do domu, a tutaj nie ma śniadania. No to kurde, to jest jakaś kpina chyba. Więc tak. <clears throat> Najważniejszy produkt dzisiaj, dzisiaj na śniadanie to będą jajka, boczek, bo te jajka będą z boczkiem. I yy, nie? Dobrze mówię?
No, tak mówisz.
No, tak mówię. Te jajka będą z boczkiem i z tym. To jest mój bardzo fajny ten prezent, który mi Ewcia sprezentowała od pewnej znanej firmy, która się zwie Made in Lab, i mówię wam, że te zapachy są <clears throat> fajne. Dobra, jedziemy. No, odnośnie tego śniadania, to, to te jajka z tym boczkiem i jeszcze, moi kochani, do tych jajek z boczkiem, znaczy w zasadzie to po jajkach z boczkiem będzie, oj, tutaj to będzie ciemno, to muszę wyjechać. I po tych jajkach z boczkiem yy, będzie coś, co nie jest za zdrowe, <clears throat> ale, ale jest. I powiem wam, Ewcia ostatnio kupiła croissantów chyba ileś, nie croissanty, to są te faworki drożdżowe. I tych faworków drożdżowych dzieciom ona zawsze kupi, bo jak kupi, wiecie, to zostaje, dzisiaj musiałem wyrzucić, bo po dwóch dniach to się nie nadaje do jedzenia, bo już są takie twarde i nieświeże. Najlepsze są takie świeże, ewentualnie jeszcze, bo nam zostały z wczoraj, ewentualnie jeszcze dwa, yy, są to yy, takie, takie miękkie jeszcze są z wczoraj, nie? Ale tak to są stare i, i niedobre, nie?
Tam zaraz.
Tu Ewcia moja przyszła.
Tam zaraz.
I ten. I co jeszcze miałem mówić? Aha, i te faworki kupimy i kupimy coś na kanał Gotuj z Ewą, bo Ewcia będzie dzisiaj gotować potrawę <clears throat> i trzeba coś kupić na tą potrawę.
Nawet.
No. Szaro, buro i ponuro już jest, kurdele, bele. Dobrze, że mi się start stop nie wyłączył, bym zabił go chyba.
<laughs> Ulubiony nasz. Pan mówi, że tam koło niego, bo go zapytałam, gdzie to jest, koło nas, za dwie stówki można skasować to, nie?
Ulubiony nasz.
Tam koło Bielska. Gdzieś tam.
Ale to nie ma sensu, tu na pewno ktoś to robi. Tylko to, bo w Poznaniu wiem, że gość robi na pewno tam wszędzie robią, tylko wiesz, bo to no nie ma czasu, trzeba wydać, to nie, dwie stówki to chyba nie, tam od czterystu ja słyszałem do osiemset złotych, tak mniej więcej się wahają te ceny.
A w Pile nie robią? To czemu my mamy niezrobione? Tylko ja muszę...
To zależy pewnie w jakim samochodzie, nie w naszym, to ja nie wiem.
No, bo to, to zmienia raczej, nie? Postać rzeczy, bo za osiem to bym się mocno zastanawiała, ale za dwie to bym się nie zastanawiała w ogóle.
No.
Nie, chyba za osiem.
Cena zmienia wiele, a na, nawet wszystko zmienia cena wszystko.
osiem to ja nie wiem, czy ja bym nie dał osiem. Zależy, zależy. Jakbym się kiedyś zdenerwował, to bym dał.
Ale jakbyś się zdenerwował, to mógłbyś dać. Ale ten, ale aż tak się nie denerwujesz często, bo ty nim nie jeździsz, nie? Na co dzień. Ja nim jeżdżę na co dzień.
No a ty zapominasz i masz to w dupie.
Nie, ja nie zapominam
Ten start-stop gorzej... Yy, to jest najgorsze, co ludzkość wymyśliła. To jest, yy, oni tam, bo zaoszczędzisz kieliszek paliwa, ale te części, ten yy, akumulator, ten, te, te wszystkie części tak po dupie dostają, że się w pale nie mieści. Ja nawet nie chcę, nawet, nawet nie mów mi o żadnym start-stopie już.
się zagłębiać.
Już nie chcę słyszeć o start,
<laughs> Ale ostatnio ty zapomniałeś wyłączyć.
o start-stopach. No, to mnie się też czasami zdarza.
Tylko nie daj Boże mi, jakby się zdarzyło, nie?
No, tobie się zdarzy, to od razu.
<laughs> No, uważaj, przyuważ z kim fruwasz. Idziemy do Dino.
Idziemy właśnie.
Uważaj, bo po cienkim lodzie stąpasz.
Nie mówi się po cienkim lodzie stąpasz, tylko stąpasz po cienkim lodzie.
Będę mówiła, jak mi się podoba, bo wiesz co?
Nie wiem.
Już mnie to nie obchodzi. Już mnie to nie obchodzi.
O.
Ja mówię, Donia, co ty powiedziałaś? Ona mówi, mamo, nie zadawaj pytań, ja już zdałam tą maturę żałosną, ja już mam dość.
No, także chodzimy i, i idziemy.
Nie ma tych naszych ulubionych jajek, kotek.
No to weź nie, nasze nieulubione, to bez różnicy jest przecież.
Nie, to weźmiemy te.
Cebulka.
Tak, właśnie, cebulką, szczypiorkiem sypniemy to na końcu, bo możemy sypnąć tak koprem albo szczypiorkiem, to szczypiorek lepszy, nie?
Szczypiorek lepszy oczywiście. Jak najbardziej.
Jak najbardziej, to będzie szczypiorek. A ma?
No.
To na święta to będzie po, po piętnaście. Po trzynaście. Widzisz, taka mieszanka zimowa. Czy ja nie mówię wam, widzowie?
No ja to, no tak, ona wam mówi, ale to ja to nie jestem, ja nie jestem za takimi specyfikami.
A tu jest sam cynamon.
Ja wolę wypić kawę z mlekiem i zjeść.
Oj tam, a tutaj są...
A to czemu nie bierzesz?
Bo ja mam suszone jabłka, a może weźmiemy suszone jabłka sobie do herbaty, to fajne.
Bo masz, aha. No a widzisz, a tu są, tu masz inne rzeczy. Fajne, <laughs> to super są.
No, to fajne.
Najlepsze są.
No wezmę, dobra, zobaczę, czy jest dobre do herbaty.
Zaku- zakupy. Zakupy zapakowane. Ile w ogóle zapłaciłaś? Bo tu dużo zakupów było, nie?
Trzy stówy.
O kur...
Słuchaj, musimy jechać do y, Inter i kupić chleb dla mamy, bo tu nie kupowaliśmy, bo tu nie ma dobrego chleba.
A, no dobra, to podjadę i będzie git.
Przyjechaliśmy do domu, ale kurde, jest za piętnaście dziewiąta, a Donie trzeba zawieźć na ściągnięcie tych szwów z tego, z zęba. I, i ten, i znowu trzeba jechać. Znowu śniadania nie zjem, kurde. Mówię Ewie, żeby dała, i to niech jedzie samochodem i ten. Nie, bo ją trzeba za rączkę podtrzymać, mówi. Nie, mówi, tam cia, cia, ciasny parking jest. No to ciasny parking, to się będziemy rozpychać, a jak jest ciasny parking i już. No. A ja już szukałem u nas elektroników, mechaników, który, którzy mi są w stanie wyłączyć, tylko jeszcze jest może za wcześnie, żeby ten, żeby dzwonić. Normalnie chyba zadzwonię, bo mi na rondzie, jak wyjeżdżałem z Dino, znowu zgasł samochód. To mnie tak zdenerwowało, że muszę zadzwonić normalnie.
Idziemy.
Powiedziałem, że za rączkę mamusia będzie trzymać naszą córkę, bo ten...
Tak będzie robić.
A co to powiesiłeś? Tam się to denerwuje? Masz jakiś problem
To nie ja, to matka ma problem.
To ja. To ja zrobiłam, rządzę u siebie przecież w końcu, nie?
No. To jest moje, mój samochód.
Twój to jest tam na bazie. A ty chciałeś kuchnię.
No, tam też jest mój.
C M G.
Tu, <laughs> tu jesteśmy właśnie w tej klinice i tutaj do niej będą szwy ściągać.
To G O M G.
A jak ty jadłaś w tych szwach?
Denerwowały ją bardzo.
Denerwują cię?
No. Cały czas językiem tam je.
Straszne. Kurde, to jest jedno... Tak jak się miało mleczne zęby, nie? To się zawsze tym językiem te, tego ruszającego ruszało, aż w końcu się wyruszał i już wyleciał i git.
O, fuj, tak. Tak. Donia mówi, mamo, wiesz, że ja wszystkie swoje mleczne zęby wyrwałam, jak się bawiliśmy z Iwanem w chowanego? I tak długo czekałam, że sobie zdążyłam zęba wyrwać.
Mm.
<laughs>
<laughs> No, ja też yy, tym językiem to parę zębów u mnie poszło.
No. Jeden na nitkę, pamiętam, mama mówi, zawiążemy i trzasnę drzwiami. I dałam sobie zawiązać, pamiętam, trzaskamy, nie. To zdjęła i znowu. <laughs> Jestem miękka.
Co tam, jakiś trening jest na szko- w szkole?
Liczy się jak soli.
<laughs> Jakiś trening w szkole tam jest. Bo tu szkoła jest.
Nie, nie jest zimno.
A few moments later.
Po robocie Donia nie płakała nawet, było, było fajnie.
Miło.
Kiedyś to w szkołach były te higienistki, dentystki, nie? A teraz nic nie ma.
O, mamo, tutaj masz.
Jedziemy. W końcu jesteśmy w domku i będziemy mogli rozpakować te zakupy, bo nawet żeśmy nie rozpakowywali, tylko Ewa.
Tylko mięso do lodówki szybko włożyłam.
Tak, do lodówki mięso. Ta musztarda jest dobra. Ostatnio stwierdziłem, jakby ktoś chciał.
Strawberry jest lepsza. Miodowa.
Może, ale mi ta smakuje. Także taki mały recommendation. No i co, bierzemy się za kawkę i za śniadanie najpierw może.
Look out, here she comes, the woman that I love.
Troszkę
It's too bad she'll never.
Jak widzieliście, ja lubię taką płynną. Zresztą tu wszyscy jedzą płynną jajecznicę, bo jest taka najlepsza, nie?
Tak.
Mhm. Do tego bułeczka. Nie powinienem mieć bułeczki, ale
Mhm.
Ewka mówi, żebym zjadł, to zjem.
No pewnie.
Mm. A piesek, słuchajcie, wyszedł z kojca już, bo spał cały czas. Zobaczył, że tu szaszor jest i że jest jedzenie, to już tutaj czeka. A, chodź tutaj, no chodź. Pokaż się widzom. Pokaż się widzom, jak, jak skakać, skaczesz. No, nie ma, nie ma jedzonka. Piesek nie będzie jadł dzisiaj. Dzisiaj, dzisiaj <laughs> państwo będą jeść.
Yeah, I can't tell her how I feel because she has someone who makes her happy. I'm a ghost in these walls, or at least I try to be. 'Cause I hope that I'm not showing her how I feel for her, but she won't feel the same for me. I've got this picture in my mind. It's just the two of us, just the two of us. But I know I have to try, try to let her go, because she won't be mine. I listen when she talks, I watch her when she walks. She's giving me these feelings that I've never felt before, but she will never.
Pani.
<laughs> Ewka mówi, taka droga.
No nie wiem.
O, koleżanka, ale to duża ta karkuwa jest.
No jak to ma być?
To my taką aż dużą będziemy jeść?
No, taką będzie miała.
Kurdele. Dzisiaj będzie specjalny, kolejny super przepis na karkówkę na kanale Gotuj z Ewą. Będziecie sobie mogli w sobotę yy, o dziesiątej zobaczyć.
O dziesiątej.
I już mamy pomysł na następne. Yy, I następna pozycja też prawdopodobnie będzie mięsna.
No mięso jest potrzebne jednak.
Bo mięso tak jest potrzebne.
Jest keto.
O, i jest keto.
To ważniejsze.
Wbrew, wbrew pozorom yy, sałatki mięsne są keto.
Sałatki też są keto.
Tak, masz rację.
Ta sałatka cię nie utrzyma, nie? Ale sałatka z mięsem już cię utrzyma.
Ale sała... No. A może ten, może odkroisz trochę, słuchaj. Odkroisz trochę, a, a co dajesz do tego, do sałat, do kebaba gyrosa?
Piersi z kurczaka.
A jakby to z-, zro-, odkroić i to zrobić,
No to, to byś miał z tym wtedy.
to dobre też by było, nie?
No jasne, a co by miało być niedobre?
Bo jak za duża jest według ciebie, to nie jest?
Nie jest za duża.
Bo na...
Za chwilę ją obsmażymy i ona skurczy się nieco, więc wcale jej tak dużo nie będzie.
Aha, i się skurczy. No. Tutaj, moi drodzy, te lampy, bo tu jest aranżacja, tu będzie zaraz produkcja filmowa. Wywiesimy y, nie przeszkadzać i cisza trwa nagranie. <laughs> I będzie git. Moi drodzy, ale ten zapach wydobywający się z tej pieczonej, to jest pieczona czy smażona?
Teraz smażona.
Teraz jest smażona.
Pieczona, to jest pieczona.
Nie, teraz jest smażona, później jeszcze będzie pieczona. Czyli ten zapach wydobywający się właśnie z tej smażonej karkówki, <laughs> Ewa mi tu potrzebuje, karkówki jest normalnie, no nie potrafię tego określić, nie potrafię, naprawdę. Przepiękny jest. A ciekawe, czy jakby tak nie przyprawić, czy też by taki zapach był, czy nie wtedy?
Zapach by był.
Nie, bo ta karkówka sama w sobie chyba zapach powoduje.
Mhm.
Tutaj już karkóweczka jest w piekarniku, ona się będzie robić z półtorej godziny, a my załatwimy na mieście parę spraw przez ten czas. Ja ubiorę zaraz ziemniaki i, i no i tyle. No, tak jak powiedziałem, jedziemy. Popsikałem się moim super perfumem. Donia mówi, przeszedłem się koło niej, bo tam miałem okulary. I ten Donia mówi, tato, co to za perfum? Mówię, nie wiem. Znaczy wiem, tylko on mówi, jaki jest oryginał? Mówi. Ja mówię, nie wiem, jakiś od Yves Saint Laurent, ale mówię, <laughs> co myślę, przecież nie dam pięćset osiemdziesiąt ileś złotych za perfumy, bo jeszcze mi rozumu nie odjęło, nie? Więc Made in Lapu spokojnie mogę sobie używać, wtedy jest git. Jedziemy najpierw, moi drodzy, na pocztę, bo tam do, do tego, do skrytki właśnie jedziemy.
To skrytki.
Fajne kładziki tutaj są takie pomarańczowe, ale jeden kosztuje trzydzieści sześć tysięcy, trochę drogo.
To nie jest problem, ile on kosztuje. To jest problem, kiedy ty byś na nim jeździł i gdzie byś go trzymał. To jest problem.
Wybudowałbym sobie garaż i bym sobie trzymał w tym garażu.
Kiedy?
Albo kupiłbym sobie taki ten. Kiedy, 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 kiedy. Widzicie? Szuka, szuka problemów tam, gdzie ich nie ma.
Ja to znam życie po prostu. Ja to znam życie, ty tylko dużo mówisz. A później kiedy, no kiedy, no kiedy.
Yy... No. No i tak, no i załatwimy, karkówka nam się robi w piecu, załatwimy jeszcze do Biedronki, chciałaś po coś jechać, nie wiem po co.
Pogorzałe.
A, na zioła szwedzkie, no tak. Yy, na zioła szwedzkie i no i tyle w zasadzie. Pozałatwiamy, przyjedziemy i spróbuję karkówki, moi drodzy, i
Popłaczesz się.
Już płaczę. Jeszcze nie spróbowałem, a już płaczę, no. Zobaczycie, jaka będzie dobra. Znaczy, no wy zobaczycie, a ja poczuję niestety. Znaczy, albo stety.
Niestety, powiedział, przykro w serce. Au.
Stety poczuję. Stety.
Do ziemniaczków, tam już sosik będzie, kapustka będzie nam robić.
Jak chcecie, jak chcecie keto, to wystarczy ziemniaków nie dodać i wtedy jest keto.
I jest keto, tak. I więcej kapusty wtedy, nie?
No, albo tyle samo, bo to tam, albo czy jakąś sałatkę.
Hmm. Kapusta zmaleje przy obróbce, nie? To nie kiszona, no, no.
Aha, no tak, no tak. Zmaleje.
Tak, to danie keto by było jak nie wiem, bo wiecie, my teraz się ze Sławkiem chcemy odważyć. Ja kiedyś byłam na keto diecie przez trzy pełne miesiące. I teraz mam taką książkę, którą Wam również pokazywałam. I tam jest ona jakby propagowana głównie ze względu, że udowodniono, że jest to dieta, która pozwala człowiekowi żyć najdłużej w zdrowiu.
No.
No więc jest o co się bić, ale też wiem z doświadczenia, że przychodzi taki czas, że macie tak niebywały apetyt na chleb,
Tak. Ja tam nie mam na chleb. Naj, najgorzej to ja najlepiej, naj właśnie mnie to denerwuje, że tak, serniczka sobie nie zjem, wiecie.
ale cukier, koniec świata to jest.
To już tragedia jest dla mnie.
No, słodyczy zero, no bo wiadomo, organizm nasz traktuje węglowodany na równi z cukrem, więc czy to, czy to, to jest cukier.
Słodyczy, tak. Niektórzy myślą, o Boże, jak tłusto, jak tłusto. Tłuszcz nie tuczy.
Jest tłuszcz nie tuczy.
Tuczą cukry i węglowodany.
Tak jest.
Zapamiętajcie sobie to.
Jak wy tłusto jecie, może na dietę, takie hasło dostałam kiedyś na Gotuj z Ewą.
Jo. My, my możemy cały czas tak tłusto jeść, jak jemy. Wystarczy, że odstawimy cukry. Chyba że wam pokażemy, ale to ciężko będzie odstawić cukry. Jak wy sobie wyobrażacie, że ja zjem sernik, mleko bez, znaczy kawa bez mleka i sernik, i zero sernika? Jak to tak?
A czemu bez mleka?
No, mleko to też chyba się nie powinno mleka, kawy z mlekiem, nie?
M- mleko jest...
To niby nie jest, wiesz, to, to niby nie jest, że tam do keto nie można stosować, ale
Można. A najlepiej łyżeczkę masła do kawy.
no,
Jest przepyszna. I na keto tak robiłam i mi smakowała. Później odeszłam od tego masła. Ale jest... Wczoraj wzięłam sobie łyżeczkę do kawy i była pyszna. Znowu. Więc pełnotłuste masło. Mówię o takim osiemdziesiąt dwa procent minimum.
takim prawdziwym masłem.
O takim prawdziwym maśle. To kawa jest bardzo dobra i y, mówią, że ta kawa bardzo długo wysyca. Nie dość, że ona sama wysyca, bo wiedzmy, jak wypijemy kawę, że już nie chce nam się jeść. To jeszcze dodatkowo to masło i że to ponoć tak się powinno robić.
No.
Także wiecie.
Jak ten, jak nam się uda, to, to wtedy zrezygnujemy z tych.
A i wam powiem, jak schudłam na keto diecie. Byłam na niej przez trzy miesiące. Schudłam dziesięć centymetrów w pasie w obwodzie i schudłam siedem i pół kilograma. Także wiecie, no niby warto się o to pobić, no ale też wiem, z czym to się je. Trochę skończyłam w ogóle tą dietę ze względu na to, że zaczęłam czytać o kwasicy ketonowej i się jej przestraszyłam.
A ta książka pana e, profesora wyprowadziła mnie z błędu. No i teraz już mam inną wiedzę. Tu byś mógł się mi zatrzymać, bo ja tu muszę iść.
No dobra, aha, tu musisz iść, no dobra, to ja się tutaj tobie zatrzymam, ja posiedzę.
Bo ona śpi. W ogóle nie myśli.
G L, G L czterysta.
A ty możesz, kotek, iść w tym czasie na skrytkę.
Do skrytki.
No ja ci dam kluczyk, bo ja mam go w portfelu.
No dobrze. To także z tą keto dietą to wiecie, trzeba po prostu, y, trzeba się wziąć, ale komu to by się chciało, nie?
Będziemy na bieżąco, ja wam powiem. Sławek to szuka daty, wiecie, on jest taki datowy. Od pierwszego, od poniedziałku, od stycznia.
Od ostatniego miesiąca.
<laughs> A ja to mówię, nie pij piany, zrób, jak chcesz, to teraz.
Ja, ja wam powiem, kiedyś dawno temu paliłem papierosy i zawsze mówię, że jak się dowiedziałem, że, że są szkodliwe, to rzuciłem, nie? Ale wiecie, ile razy rzucałem od pierwszego stycznia? Wiele, wiele razy. A raz poszedłem na badania tutaj z Ewką i bardzo miałem przy sercu, jak to się nazywają, te trój, o, trójglicerydy.
Trójglicerydy.
A wiem, że od papierosów są bardzo yy, te.
Miażdżyca też jest od papierosów.
Trzy miesiące, słuchajcie, yy, porzucę. Od razu rzuciłem wtedy, nawet nie pamiętam, co to za data była, a, a teraz, no, a teraz widzicie, zawsze rzucałem od pierwszego, a, a w końcu rzuciłem nie od pierwszego.
Randomowa jakaś.
I mi się udało, nie? I powiedziałem, o, to ja przestaję palić. Przestałem, za trzy miesiące zbadałem i od razu mi spadło w momencie, nie?
Młody jesteś, szybko się zregenerowałeś.
Trójglicerydy. No, młody byłem wtedy.
No.
<laughs> Teraz jestem troszkę starszy już.
Troszkę tylko.
No. Ewcia idzie po paczkę, bo coś... A co tutaj tak pykło mi? Nie wiem, to Ewci chyba pykło. Aha, bo otworzyła, no tak. O, aż trzy paczki. To grubo będzie. O, to są te y, suplementy dla mamusi.
Mamy suplementy, to są. Tak, mamie zamówiłam koenzym na serce i to
No.
That I love her so well. She's with somebody else, and I will have to let her go. She will never.
Już jesteśmy w domu. Jak się wejdzie, to z pewnością będzie taki piękny zapach.
Pachnie ładnie.
No widzisz, właśnie mówię. Piękny zapach karkówki.
Gdzie masz?
A ta gorzała, moi drodzy, to jest do ziół, żebyście sobie nie myśleli, że my tak łoimy tutaj z, z Ewcią.
Nie, nie, nie wolno.
Nie wolno.
A few moments later.
Póki nie mam stojaka, to muszę sobie jakoś radzić. Mam nadzieję, że to nie wygląda. W sumie Ewcia mi przyniosła tutaj nóż, ale to nóż raczej nie jest potrzebny. Chociaż może troszkę, yy, może troszkę się przydać, żeby nie szarpać tak tym widelcem, nie? Albo żeby ładnie jeść. I teraz yy, Wam po pokażę, znaczy pokażę. Powiem i sprawdzę, czy to jest jednak takie dobre, jak myślałem, czy tylko myślałem, że to jest dobre. Hmm.
Bardzo intensywny ten sos jest i ta karkówka z nim smakuje, żeby nie powiedzieć, bardzo pięknie. Bardzo pięknie smakuje. Kapustka jest też dobra.
Fineczko.
<laughs> Finka już czatuje.
W oczekiwaniu.
Mm.
Tak. Dużo mięska jest, to pan ci da.
Ta z wierzchu jest troszkę twarda, ale spod spodu jest elegancka ta kapusta, wiesz?
No nie chciałeś czekać dłużej, no to...
Nie, no ja dłużej nie będę czekał, bo ja już mnie nerwy już, słuchajcie, brały. <laughs> Jak Ewka mi mówi, czekaj, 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 jeszcze, jeszcze, jeszcze. Mm. Także warto sobie wejść na kanał Gotuj z Ewą i zrobić tą karkówkę, bo jest pyszna. Macie wszystko. W jednym piekarniku sobie robicie, do tego ziemniaczki, jak chcecie, jak nie chcecie, to nie. Polewacie później sosikiem i jest, jest pięknie. Życie wtedy jest o wiele, w o wiele ładniejszych barwach niż w rzeczywistości. Mm.
Never know, na na.
Teraz tylko ostygnie fineczko troszkę.
She will never know, na na.
Już poczekaj.
Never know, na na. She'll never know. It's like she stole my heart without knowing she did.